Siemanko wszystkim, Maciej Pietrewicz, kanał S F D. Słuchajcie, kolejny odcinek, kolejny odcinek, który będzie dotyczył oczywiście Waszych pytań, więc bez przedłużania oczywiście zaczynamy. Słuchajcie, pierwsze pytanko. Mam pytanie do prowadzących, bo na końcu jest mowa, że można się zapytać o coś. Mianowicie, co myślicie o blendowaniu posiłków na masie, jak ciężko jest to przejeść? Słuchajcie, ja jestem generalnie facetem, który podczas okresów masowych jadł bardzo wysokie ilości jedzenia. Te węglowodany sięgały do ilości rzędu tysiąc do tysiąc dwieście gramów dziennie, do tego tłuszczu no powiedzmy w okolicy stu do stu pięćdziesięciu gramów i nawet czterysta do pięćset gramów białka, co oczywiście wiele osób w komentarzach pewnie powie, że nie ma sensu, natomiast to sens ma. Badania mówią co innego i badania nie były przeprowadzone na kulturystach, badania były przeprowadzone po prostu na osobach ćwiczących. Więc ja oczywiście jestem nie dość, że zwolennikiem tego, aby jeść, jeżeli trzeba oczywiście, bardzo dużo, to oczywiście, aby te posiłki, tak jak ktoś tutaj wspomniał, blendować. W jaki sposób możemy blendować posiłki, w jaki sposób możemy je tutaj komponować, aby to miało generalnie sens. Ja zawsze trenuję po śniadaniu i będę mówił teraz o sobie, ponieważ myślę, że mówienie o sobie jest najlepszym przykładem. Zawsze trenuję po śniadaniu i u mnie na śniadanie zawsze wlatują płatki owsiane, ewentualnie płatki ryżowe i jest ich około dwieście do trzystu gramów i do tego jest izolat. W jaki sposób to robimy? Po prostu wrzucamy płatki owsiane bądź płatki ryżowe do takiego kielicha, do blendera, mielimy to wszystko na mąkę, po prostu na pył, dopiero wtedy dosypujemy izolat i wtedy, kiedy mamy izolat i te płatki już zblendowane, wtedy oczywiście dodajemy tej wody i mamy pełnowartościowy posiłek. Jest to taki, można powiedzieć, po pierwsze darmowy gainer, po drugie wiemy, co jemy, no i po trzecie oczywiście mamy kontrolę, jeśli mowa o cukrach prostych, które oczywiście nie zawsze w diecie są czymś, czego, czego potrzebujemy. Natomiast jeśli mowa o posiłkach takich blendowanych, typowo już blendowanych, jakby ktoś chciał to robić z jakimś ryżem, kurczakiem i tak dalej, no to ja zwolennikiem nie jestem. Natomiast jestem generalnie tutaj, można powiedzieć, zaznajomiony z tym, że wiele osób w taki sposób to robiło. To już jest kwestia tak naprawdę naszego zaparcia, naszego zaawansowania. Jeżeli ktoś chce, oczywiście tak robić można. Te posiłki są tak samo przyswajalne, natomiast teraz mamy też oczywiście i gainery, i izolaty, koncentraty i możemy sobie naprawdę bardzo fajnie te posiłki komponować i wszystko zależy tak naprawdę od nas. Według mnie jest naprawdę bardzo dobra opcja, jeśli mowa o okresie masowym. I mamy kolejne pytanie, a raczej twierdzenie. Chłopaki, przybliżcie temat tych wszystkich federacji kulturystycznych. Generalnie jest to temat rzeka i powiem tak, jak potrafię. Więc tak, kiedyś mieliśmy jedną federację, która generalnie, można powiedzieć, prowadziła każdego zawodnika do tego, aby zawodnik został zawodnikiem pro. Znamy pana Roberta Piotrkowicza, Marka Olejniczaka i tak dalej. Są to zawodnicy, którzy zdobyli swoje karty pro federacji I F B B, natomiast później był rozłam I F B B i jest I F B B, jest N P C i jest na przykład federacja, która dobrze prosperuje na przykład w U K i jest to P C A. U nas oczywiście też są zawody federa-, federacji P C A, natomiast jakby to wszystko nazwać? Generalnie I F B B było federacją, która była podporządkowana pod Ministerstwo Sportu. Ministerstwo Sportu oczywiście organizowało takie zawody jak Mistrzostwa Polski, Puchar Polski i było to jakby możliwe do zorganizowania właśnie dlatego, że kulturystyka była generalnie Polski Związek Kulturystyki i Fitness i Trójboju Siłowego. Było coś takiego na tej zasadzie. I oczywiście to wszystko było organizowane poprzez Ministerstwo Sportu. Kiedy nastąpił rozłam, wtedy podzieliło się I F B B na I F B B i N P C, tak to mogę najprościej nazwać. I teraz mamy zawody właśnie I F B B, mamy zawody N P C, mamy zawody P C A, natomiast zawody N P C są tymi zawodami, gdzie zawodnik Wraz jakby można powiedzieć z zawodami jest w stanie jakby wspierać się tutaj wyżej po te, po to osiągnięcie, oczywiście jest w stanie zdobyć kartę Pro. Natomiast dlaczego teraz zdobywanie też karty Pro jest o wiele łatwiejsze? Nie mówię, że jest łatwe, natomiast jest o wiele łatwiejsze tylko i wyłącznie dlatego, że aby kiedyś zdobyć kartę Pro, trzeba było wygrać Mistrzostwa Polski, trzeba było pojechać na Mistrzostwa Europy i tam też wygrać, trzeba było pojechać na Mistrzostwa Świata, które były organizowane raz w roku i dopiero gdy wygrywaliśmy Mistrzostwa Świata swojej kategorii i kategorii Open, czyli zawodnicy wszyscy z poszczególnych kategorii jakby wchodzili do tego Open, gdy wygrywaliśmy i byliśmy najlepsi ze wszystkich zawodów, wtedy zdobywaliśmy kartę Pro, więc to było naprawdę bardzo trudne. Teraz, aby zdobyć kartę Pro, generalnie musimy tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie, to może też tak brzmi banalnie, natomiast jest o wiele łatwiej. Musimy pojechać na zawody, wygrać swoją kategorię, wejść do Open i wygrać Open. I wtedy mamy kartę Pro, więc ten proces generalnie jest o wiele krótszy, nie jest aż tak mocno zaawansowany i wielu zawodników teraz jakby na moje, nawet można powiedzieć u nas w Polsce, zdobywając kartę Pro, nie zawsze tymi Pro powinni być, ponieważ wchodząc do Ligi Pro zaczynają jako debiutanci. To oczywiście jest po części normalne, natomiast kiedyś było tak, że zawodnik, który był Pro, który wchodził do jakby kategorii Pro, startował z zawodowcami, tak naprawdę odstawał, ale może nie była to aż taka przepaść. Teraz ta przepaść jest naprawdę bardzo mocna, natomiast jeżeli w dużym skrócie miałbym streścić, jakie są teraz federacje, to według mnie jedyną słuszną federacją jest N P C, federacją, gdzie możemy też również sobie postartować, nabierać doświadczenie z P C A. I I F B B jest na ostatnim miejscu, ponieważ teraz naprawdę bardzo mało osób tam startuje. Nie ma tych zawodów, już można powiedzieć, tak bardzo, bardzo wielu w Polsce, chociaż mimo tego ja jak startowałem jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to pamiętam, że na samą jesień wystartowałem na Strzegomiu, wystartowałem na Mistrzostwach Polski Juniorów, wystartowałem na Mistrzostwach Świata, wystartowałem na Diamond Cupie. Tego było dużo. Teraz już tego tak dużo nie ma, ponieważ kultury, jakby Polski Związek Kulturystyki i Fitness nie jest już podporządkowany, przepraszam, pod Ministerstwo Sportu, więc tutaj jakby zaczyna się robić tego typu błąd. Natomiast I F B B, N P C i P C A, to tak w większym skrócie. I mamy kolejne pytanie, a mianowicie jaki jest koszt przygotowań do zawodów? Słuchajcie, generalnie przygotowanie do zawodów jest czymś, co jest bardzo drogie. Natomiast zależy to oczywiście od naszego poziomu doświadczenia, zależy to oczywiście od tego, czy jeździmy na zawody za granicę, czy oczywiście startujemy u nas w Polsce. Natomiast same wpisowe na zawody, jeżeli jesteśmy zawodnikami, czy jesteśmy amatorami, czy nie, to jest oczywiście koszt około tysiąca do dwóch tysięcy, w zależności od tego, ile kategorii wybieramy. Mamy teraz kategorię First Timers, mamy Novice, mamy seniorów i tak dalej, i tak dalej. I można na jednych zawodach jako zawodnik wystartować nawet w czterech, pięciu, pięciu kategoriach i na każdą kategorię oczywiście przypada dwieście bądź trzysta złotych wpisowego, więc to jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa to oczywiście koszt, jeśli mowa o malowaniu. Malowanie natryskowe, czyli bronzer, to jest koszt około dwieście bądź trzysta złotych na dane zawody i oczywiście mamy w tym już jakby również zawarte koszty ewentualnych poprawek, oliwki i tym podobne. Kolejna sprawa to oczywiście trener. W zależności od tego, kto nas przygotowuje, oczywiście trener ma raczej stawki, no już takie przygotowujące do zawodów, raczej wyższe. No i tutaj ceny zaczynają się od powiedzmy pięciuset złotych miesięcznie do tysiąca złotych nawet za miesiąc. No i oczywiście to też jest jakby jeden wielki, duży koszt, ponieważ same przygotowania do zawodów trwają powiedzmy pół roku. Przez pół roku po tysiącu, no to mamy już sześć tysięcy, więc to po prostu zbiera się naprawdę dość spora, dość spora suma. No i kolejna sprawa to oczywiście dieta, której nie liczymy, bo tak czy siak jeść musimy i jeżeli mielibyśmy liczyć dietę, no to oczywiście dieta raczej według mnie wychodzi taniej, aniżeli normalne, takie typowo kowalskie, kowalskie jedzenie. Kolejna sprawa to oczywiście Majtki startowe, tak to, tak to się nazywa, to po prostu gacie startowe i one też kosztują około stu do dwustu złotych, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Kolejna sprawa to oczywiście ewentualne loty za granicę, no to oczywiście w zależności od tego, gdzie polecimy, nocleg i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja jakby personalnie mogę powiedzieć, że startując w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, mój sezon startowy nie kosztował dziesięć czy dwudziestu tysięcy, tylko było to delikatnie więcej. Oczywiście liczone jest tutaj wszystko. Oczywiście zaraz coś w komentarzach pewnie się przyczepi, że jeszcze suplementacja ta mocniejsza też prawdopodobnie kosztuje tyle i tyle. Oczywiście to też dużo kosztuje i nikt nie mówi, że tego nie ma, bo to oczywiście w kulturystyce jest. Inaczej byśmy startowali w kulturystyce albo naturalnej, albo byśmy w niej nie startowali, gdzie ja uważam, że po prostu no, jeżeli inni startują i tego używają, no to ja też użyć tego muszę. Nie, że chcę, tylko po prostu jest to konieczne. No i oczywiście suplementacja prozdrowotna. Kiedyś podliczałem to, można powiedzieć, u siebie na kanale i było to około pięćset do sześciuset złotych miesięcznie za same suplementy prozdrowotne i tak naprawdę można powiedzieć, jest to duży koszt. Natomiast jeżeli jesteśmy zawodnikami, to dbamy o siebie od A do Z, więc oczywiście jest to konieczne i według mnie na pierwszym miejscu właśnie są suplementy prozdrowotne, jest oczywiście fizjoterapeuta, bo to jest również też potrzebne, aby to pozowanie wychodziło naprawdę dość dobrze, bo nie jesteśmy wtedy spięci, jest to wszystko możliwe i oczywiście to ryzyko kontuzji również jest mniejsze. No i do tego oczywiście dochodzą później dieta, ewentualna suplementacja jeszcze mocniejsza, no i cała reszta związana z zawodami.